Takie tam demówki.
Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu, Wizualnie witam was w demie do gry, która nazywa się Holstin, w serii, która zwie się Takie tam demówki. Jest to seria, w której zajmujemy się grami, które mają swoje wersje demo do przetestowania, do zagrania czasami przed premierą, tak jak jest w tym wypadku, a czasami po premierze wciąż da się spróbować. Nie wiem, czy to demo zostanie aktywne po premierze gry, dlatego link na dole w przypiętym komentarzu prowadzi was na stronę, gdzie czym prędzej ograć możecie, co też polecam uczynić. Na razie są dwie mapy demowe, testowe, które będą zmienione w wersji pełnej z tego, co twórcy napisali, ale też dodatkowo jest informacja, że jest trzecia mapka, która zostanie udostępniona w 2025 roku. Pewnie za parę tygodni czy za parę miesięcy. Przeskakując dalej, z czym się je Holstin, jest to gra bez podanej daty wydania na chwilę obecną. Producentem jest Sonka i również Sonka jest wydawcą. Nie ma recenzji to demo, jako że nie jest liczona jako osobna instancja na Steamie, ale słyszałem na razie w miarę pozytywne rzeczy na temat tego tytułu. Jeżeli chodzi o DLC, jakiekolwiek dodatki, nie wiem, czy cokolwiek jest planowane. Widzicie tutaj screenshota, że Holstin jest na Kickstarterze. Jeżeli chcecie ten tytuł wspierać, no to jest zawsze jakaś opcja. Jeżeli chodzi o to, kto i co, to gramy z góry ustaloną postacią. Mamy bohatera, którego podróż i historię przeżywamy, więc nie ma tworzenia postaci, nie ma kombinacji w tym stylu. To, co dostajemy, to jest konkretna opowieść, którą twórcy oznaczyli jako psychologiczny survival horror rozgrywający się w latach 90. w odosobnionym polskim miasteczku pochłoniętym przez ohydny twór. Zwiedzaj rozkładające się miasteczko, wypytuj mieszkańców i walcz z nieludzkimi stworami, żeby znaleźć odpowiedzi i dotrzeć do prawdy. W końcówce listopada 1992 roku na małą ustronną miejscowość pod Olsztynem spada przerażająca katastrofa, która powoli pochłania wszystkich i wszystko, co spotka na swej drodze. To ostatnie znane miejsce pobytu twojego przyjaciela Bartka, zanim przestał odbierać od ciebie telefony. Teraz musisz podążyć jego tropem, żeby odkryć, co ściągnęło go do miasteczka i dlaczego nie mógł z niego wyjechać. Więc fabularnie widzicie, że jest jakiś zaczep w naszych klimatach, w Polsce, u nas, czyli musi być dobre automatycznie. Przechodząc do grywalności, w tym demie mamy dwie mapy, które pokazują grę od różnych perspektyw. Znaczy się mamy przestrzeń 3D, która udaje pixel art, którą możemy obracać i szukać różnych ciekawych znajdziek. Pierwsza część dema pokazuje nam się bardziej od strony point and click przygodówki, czyli szukamy różnych rzeczy, łączymy je ze sobą, używamy na innych przedmiotach, żeby otworzyć kolejne przejścia i tak dalej, i tak dalej. Pomijam wyłapane błędy. A jeżeli chodzi o drugą część dema, to mamy szkolenie ze skradania się, kopania przeciwników, rozwalania skrzynek, no i ogólnie ścieżkę zdrowia, przez którą prowadzi nas nie kto inny, tylko postać mocno inspirowana i głosem niesiona przez Sapkowskiego. Tego Sapkowskiego od Wieśka, od Wiedźmina, więc to jest ten człowiek, dlatego też na ostatnim, co jest grane na miniaturze, był taki dziwny pikselowy kolo przypominający Sapka. Nie był to przypadek. Jeżeli chodzi o sterowanie, to leciałem na klawiaturze i myszce i mnie nie zachwyca, to znaczy to jest ten typ gierki, gdzie Nasza postać patrzy w tym kierunku, w którą jest kursor ustawiony. Ja nie przepadam prywatnie, ale to jest kwestia gustu. Ze sterowaniem wszystko jest jak najbardziej no tak. Na padziku jeszcze nie grałem i nie testowałem, więc nie odniosę się jeszcze. Jeżeli chodzi o strefę wideo, to jest dla mnie zachwycająca. To jest mniej lub bardziej pełne 3D, napakowane 2D elementami i animacjami, to jest inna kwestia, ale mniej lub bardziej pełne 3D, które to jest puszczone przez filtry i przeskalowane tak, że wygląda, jakby było 2D pixel artem. Mega sprawa, wyszło to świetnie, patrząc na animacje wcześniej zaprezentowane na trailerze. Byłem święcie przekonany, że większa część elementów jest 2D, niż faktycznie jest. Zaskok, zaskok po całości. Jeżeli chodzi o strefę audio, to tutaj powiedziałbym, że jest dobrze, klimatycznie, voice acting momentami daje radę, momentami nie do końca. Powiedziałbym, że 50-50, źle nie jest. Po prostu jest poziom albo wysoki, albo przeciętny. Cała reszta na plus. Jeżeli chodzi o bugi, to troszeczkę tego jest. Wydaje mi się, że zrobiłem rzeczy, które przy moim etapie rozwoju, znaczy się posiadanych przedmiotach, nie powinny być zrobione, więc coś kliknęło, co nie powinno było kliknąć. Plus dodatkowo regularne crashe do systemu i wywalanie mnie to się zdarzało, no ale to jest jeszcze demo do pełnej wersji gry, mam nadzieję, że się doszlifuje. Jeżeli chodzi o plusy i minusy, to na minus powiedziałbym, że jest jakaś taka drobna toporność w poruszaniu się i zarządzaniu całą przestrzenią naokoło nas. Nie jest ona bardzo przeszkadzająca, ale no dla purystów może być dziwnie i chyba nie każdemu podejdzie klimat tego. Jeżeli nie przepadacie za wulgaryzmami, to to też. To jest bardzo polski twór. Jeżeli chodzi o plusy, no to vibe, klimat, te pseudo-zombie, pseudo-narośle, może troszeczkę The Last of Us vibe, chociaż nie do końca. Bardzo polski The Last of Us. Bieganie, rozwiązywanie puzelków, strzelanie. O, na minus bym powiedział, że elementy przygodówki point and click, które ja prywatnie nie lubię, nie znoszę, no to mnie odsuwa troszeczkę od tego tytułu, ale tak poza tym jest zachwycająco dobrze. W temacie wymagań sprzętowych, no to ta gra potrzebuje totalnego potwora. Windows 7, AMD Ryzen 3 1200 lub Intel Core i5 7500, 6 GB RAMu i karta graficzna mająca co najmniej 3 GB VRAMu, DirectX 11 i 3 GB wolnej przestrzeni na dysku, co oznacza, że <laughs> ten potwór może mieć kilkanaście lat i powinien uciągnąć. Jeżeli chodzi o dostępne wersje językowe, to mamy pełne udźwiękowienie w języku polskim i angielskim, no trudno by było, gdyby było inaczej. A jeżeli chodzi o interfejs i napisy, to mamy język angielski, francuski, włoski, niemiecki, hiszpański, hiszpański latynoamerykański, chiński uproszczony, portugalski i portugalski brazylijski, fiński, japoński, rosyjski, turecki, ukraiński i język polski oczywiście jest, jako że to je nasze, no to trudno by było, gdyby po pełnym udźwiękowieniu nie było napisów w języku polskim. Macie chwilę bez mojego monologu?
Dzisiejsza młodzież, jak dostaniesz bułę na ryj, to żarty się skończą.
Przy wyjściu przypomnieć się o pieczątkę do książeczki.
I reasumując, pomysł mnie zaciekawił na tyle, że było, że okej, jak wyjdzie, to dam szansę, ale jest demo, no to nagram z dema. Do dema się bardzo pozytywnie odnoszę, więc jak będzie pełna wersja, to pewnie złapię. Jak nie w pełnej cenie, to gdzieś na promocji, żeby ograć i zrobić przynajmniej pierwsze wrażenia, jak i nie jakieś dłuższe i bardziej rozbudowane. Trzymam kciuki, mam nadzieję, że to wyjdzie i będzie dobrze, a sam po tym nagraniu jeszcze rzucę okiem na Kickstartera, o którym wiem, ale jeszcze nie sprawdzałem. Wiem, ale nie powiem, więc odpowiadając na pytanie, nie wiem, jaka będzie cena. Kickstarter sam w sobie nie wystartował jeszcze, więc będziemy meldowali na bieżąco, jak się coś podzieje, albo i się nie podzieje. To już jest tyle. Życzę wam miłego dnia, dobrego dzionka i świetnych demóweczek do przetestowania. Wizzu się odmeldowuje. Do następnego i hej! Ten tytuł Holstin, ja cały czas tam Olsztyn słyszę, ja wiem, że to pewnie jest celowe, ale bawi mnie to niezmiernie. Potwory z Olsztyna!